Siema!
Siemo.
Siema.
Dzisiaj będziemy się ścigać.
Normalnie.
No to co? Lecimy. Dobra, to co? Na 3?
No.
4.
3. Ej, no nie ramuj!
Dobra, ja lecę.
Dobra, Wertek, dobra, no nie, no co to ma być?
<laughs> No co? Nikt nie mówi o zasadach.
<laughs> No to co, jeszcze do góry się ścigamy, co?
No, do jeszcze do góry.
Ło! Nie no.
Jeszcze do góry się ścigamy.
3, 2, 1.
Będę się...
1.
Gdy tuliłem ciebie pierwszy raz, zawirował nagle cały świat i poczułem, że wyruszamy w rejs, wyruszamy w rejs. Pociąg do gwiazd, pociąg do nieba, gorący wiatr dziś niesie nas. Pociąg do gwiazd, pociąg do nieba. Fly away, odjeżdżamy już czas.
Dobra, chłopaki, żegnamy się.
Łapy, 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 łapy.
<laughs> Dobra, panowie. Nara.
Nara.
Nara.